Cześć, ja nazywam się Natalia i witam Was w moim dzierganym niebie. Dzisiaj miała się pojawić e, krótka relacja z targów WoolFashion, ale <laughs> oczywiście nic na miejscu nie nagrałam. E, co roku, e, a raczej co pół roku, na każdych targach po prostu, postanawiam sobie, że będę nagrywała więcej, robiła więcej zdjęć i e, będę miała dla Was po prostu więcej materiału. A oczywiście nigdy to nie wychodzi i tym razem wydaje mi się, że mam jeszcze mniej niż wcześniej. E, dlatego wstawię Wam może tutaj to, co zrobiłam, ale jest tego naprawdę, naprawdę niedużo. E, raczej są to jakieś pojedyncze włóczki, które mnie zaciekawiły i które zrobiłam sobie tak dla siebie na przyszłość, żebym o nich pamiętała. E, jak będę szukała czegoś właśnie w takim stylu. Tym razem na targi wybrałam się trochę później, bo gdzieś po dwunastej, nie na samo e, otwarcie jak zazwyczaj, ale też właśnie wiedziałam, że nie chcę e, robić ogromnych zakupów, nie mam nic takiego specjalnego, na co muszę polować, e, więc stwierdziłam, że odpuszczam te poranne <laughs> godziny i tłumy. E, I byłam właśnie gdzieś około dwunastej trzydzieści e, już tam na miejscu na stadionie. Myślę, że kolejnym razem, jak nie będę planowała jakichś większych zakupów, to będę nawet celowała bardziej gdzieś w czternastą, kiedy jest już dosyć pusto i nie będę się <laughs> pchała właśnie w te największe tłumy. No chyba że będę chciała kupić coś specjalnego na targach i no wtedy trzeba być pewnie trochę wcześniej, żeby zdobyć faktycznie to, co sobie planujemy. Jak widzicie, byłam ubrana w koszulkę od Moniki Nita Story z napisem Knitter, taką dziewiarską, dlatego że nie chciałam zakładać jakichś swoich udziergów. To znaczy na początku oczywiście był taki plan, żebym założyła Amor, Najnowszy sweterek, jaki wydziergałam, ale mamy piękną pogodę i wydaje mi się, że dzisiaj bym się ugotowała w takim moherze i na pewno bym go <laughs> nie polubiła, bo myślę, że bardzo, bardzo by mnie gryzł w takim słońcu. A tak było mi komfortowo i też był jakiś dziewiarski element w moim stroju. Dużo z Was miało naprawdę przepiękne swetry, ale podziwiam też, jak wytrzymałyście w takich grubych, czasem żakardowych swetrach w dzisiejszej pogodzie. No a jeśli chodzi o zakupy, no to trzymałam się swojego postanowienia i naprawdę bardzo mało kupiłam. E, zaraz Wam oczywiście wszystko po kolei pokażę, ale jestem naprawdę dumna, że udało mi się nie zrobić jakichś wielkich zakupów, no bo przecież mam e, tonę włóczek w zapasach i to najpierw je chciałabym przerobić, a nie dokupować coraz to e, nowsze włóczki. No i tak jak Wam mówiłam, chciałam dokupić coś e, do tego. Do tej alpakany chciałam dokupić jakiś moherek e, i mam tutaj Tilly od Filcolany. Myślę, że dobrze będzie to razem ze sobą wyglądało. Ta jest taka e, cieniowana. Nie wiem, czy w kamerze to dobrze widać, więc sporo odcieni e, tych mm, brązów tu by dobrze się wpasowało. A ja wybrałam taką troszkę jaśniejszą. E, no i myślę, że ładnie się to razem zgra. Będę robiła na pewno próbkę. E, Tilly od Filcolany też od dawna chciałam już przetestować. E, sporo ma takich opinii, że jest naprawdę bardzo mięciutka i ma też dosyć długi włosek. E, tutaj kolor to jest trzysta sześćdziesiąt cztery, e, a skład mamy siedemdziesiąt procent kid mohair i trzydzieści procent jedwabiu. Standardowy kid silk, czyli w dwudziestu pięciu gramach dwieście dziesięć metrów. Ja takich moteczków wzięłam sobie pięć. Idealnie wtedy mi wystarczy na tą włóczkę. Tutaj mam dziewięćset siedemdziesiąt pięć metrów. Tutaj będzie tego trochę więcej, więc odrobinę mi tego kid silka jeszcze zostanie. Następnie kupiłam sobie taki piękny, malutki woreczek od Lusi. E, stwierdziłam, że coś takiego na wszystkie przydasie mi się e, przyda. I zobaczcie, ma taki piękny, nowy wzór z pieskami. Zastanawiałam się jeszcze nad kotkiem, e, ale u mnie <laughs> chyba jednak pieski wygrywają, e, dlatego zdecydowałam się na ten. I szukałam jakiejś włóczki na skarpetki, ale na takie bardziej letnio-wiosenne skarpetki, czyli z bawełną. I wybrałam sobie taką włóczkę. Jest to Concept by Katia Cotton Cashmere i tak jak nazwa wskazuje, ona tutaj w składzie ma bawełnę dziewięćdziesiąt procent i dziesięć procent kaszmiru. W pięćdziesięciu gramach mamy sto pięćdziesiąt pięć metrów i to jest kolor pięćdziesiąt pięć. On jest taki, on jest taki niejednolity. Najbardziej właśnie mi się spodobał, dlatego że nie był to taki jeden kolor, tylko Zobaczcie, taka delikatnie melanżowa jest ta włóczka. No i wydaje mi się, że będzie właśnie dobra na skarpetki przez ten kaszmir. Jest taka delikatnie rozciągliwa. Widziałam, że też były jakieś włóczki typowo skarpetkowe właśnie z bawełną w składzie, ale one miały e, <laughs> bardzo kolorowe kolory. E, właśnie takie skarpetkowe, jakieś paskowane, cieniowane, a ja szukałam czegoś bardziej stonowanego i zdecydowałam się właśnie na taką włóczkę. E, I kupiłam jeszcze jedną, ale ona jest na prezent, więc nie wiem, czy ją tutaj e, chcę pokazywać. Może e, nagram Wam fragment o niej, ale dodam go dopiero jak będę wiedziała, że e, paczka z prezentem <laughs> dotarła, żeby nie zdradzać tutaj wcześniej e, właśnie sekretu, <laughs> jaki e, to prezent będzie. No i tak, z targów to wszystko. Naprawdę tym razem udało mi się nie popłynąć z zakupami, jestem z tego zadowolona. Trochę włóczek <laughs> jeszcze mi się podobało, więc mogłam kupować i szaleć, ale tym razem tak spokojnie. Wiem, że na pewno to, co sobie wybrałam, to będę z tego dziergała. I w najbliższym czasie też te włóczki w jakiś sposób zagospodaruję. Nie będą one leżały w mojej szafie z włóczkowymi zapasami przez kilka kolejnych miesięcy. Dlatego jestem z tego bardzo zadowolona. E, możecie mi dać znać, co Wam udało się kupić na targach, jak Wam się podobało, e, czy znalazłyście coś ciekawego i czy może e, widziałyśmy się gdzieś między stoiskami z włóczkami. A dzisiaj życzę Wam już wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym, tym razem trochę dłuższym filmie. Cześć! <laughs>